Cześć wszystkim, jestem Mateusz i dzisiaj zapraszam Was na kolejny film poświęcony o tym, jak zajmuję się ogólnie swoimi roślinami. Jak niektórzy pewnie wiedzą, gdyż na pewno w jakimś filmie już o tym wspominałem, u mnie takim dniem na zajmowanie się wszystkimi roślinami jest sobota. Raczej w tygodniu roślinom się tylko przyglądam, patrzę, czy coś z nimi jest nie tak, czy na przykład zbyt mało wody nie dostały, jak podlewam, ale tak to, to wszystko wykonuję tylko i wyłącznie w sobotę. I mam tutaj na myśli szczególnie podlewanie, no i czasami jakieś oberwanie liści, gdyż opryski, no to jeżeli jest coś, no to wtedy dopiero bym pryskał, szczególnie jeżeli pojawiają się wełnowce, a czasami na niektórych roślinach mam wełnowce. Nie wiem, kiedy się przywiozłem i zazwyczaj jest kilka miesięcy przerwy i później znowu się pojawiają. I to zazwyczaj na kompletnie innych roślinach, nie wiem, no. Bo to one się pojawiają tylko jeżeli kupuję z jakichś sklepów internetowych, czy normalnie w marketach, jak czasami też takie tańsze roślinki sobie kupuję. Bo z tymi, które ja sprowadzam, ja zamawiałem, jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, aby coś na nich było. No. No ale jak taka moja sobota poświęcona roślinom się zaczyna? No to z samego rana oczywiście muszę wstać. No ale jest jedno ale. Ja kompletnie nie jestem rannym ptaszkiem, także moje wstawanie wygląda właśnie tak, jak widzicie, że muszę się zwlec z łóżka. Jak już się zwlekę z łóżka i ogarnę, no to zaczynam po prostu działanie i zaczynam podlewać rośliny. Przygotowuję sobie całą wodę, którą będę musiał wylać do roślin u mnie w przypadku moich roślin na górze, które się znajdują, które Wam pokazuję. No to to jest między trzydzieści a czterdzieści litrów wody tygodniowo. Dzisiaj, tak jak możecie zobaczyć na zewnątrz, no pogoda nie nastraja. Jest na serio pochmurno. Także dzisiaj mam nawet sztuczne oświetlenie, ale z tego co widzę, to jest, na, to jest nawet dobrze oświetlone rośliny też. No. Także powoli po prostu sobie wtedy zaczynam podlewać. Także zwykłe konewki mi nie wystarczają. No, to jest dziesięciolitrowe wiadro i mniej więcej całość pójdzie na rośliny w, w mojej sypialni. Tutaj od razu w tym wiadrze wtedy rozpuszczam sobie nawozy, pożywkę, cokolwiek chcę roślinom dać.
O. <clears throat> No i później normalnie z tego wiadra wszystko ląduje do konewki, no bo z wiadra ciężko byłoby podlewać. Czasami ląduje do opryskiwacza, ale to tylko w przypadku terrariów, gdyż tam naprawdę opryskiwaczem dużo lepiej mi się podlewa niż typową konewką, oprócz jednego. Ale to tam, to już później. Teraz już zszedłem trochę na podłogę, gdyż zaczynam podlewać moje rośliny, ale jak to jest, jak ja widzę, czy roślina wymaga podlewania, czy nie wymaga podlewania, bo czasami też się tak zdarza. No to tak, tutaj mam, podniosę alokazję cucullata. I to, na co zwracam uwagę, to mniej więcej jakiego koloru jest ziemia. Gdyż jeżeli jest ciemniejsza, to oznacza, że jest bardziej wilgotna, a jeżeli jest no jasna, no to wiadomo, że ta roślina raczej będzie miała sucho. W tym przypadku, o, w tym przypadku ta roślina ma mokro na moje oko. No, nawet trochę wody zaczęło kapać z doniczki, więc ona została według mnie trochę przelana ostatnio, ale jakoś się trzyma. Także takie rośliny kompletnie nie będę podlewał. Zobaczmy, co my tutaj dam. Mamy, co mógłbym wam pokazać. Hmm, okej. Weźmy tego Philodendrona Prince of Orange. Nie chcę stąd ziemi jakoś mocno wyrzucać, ale to, co ja widzę, to jest to, że na górze ta wierzchnia warstwa jest dosyć mocno przeschnięta. Jednakże sam Philodendron nie stracił na wigorze. No tak w ogóle nic. Liście są normalne, jędrne, sztywne. Więc dla mnie jest to oznaka, że ta roślina będzie potrzebować takiego po prostu normalnego podlania. Tyle, ile zazwyczaj wody dostaje, to tyle tym razem też powinna dostać. No. A co to znaczy, że tyle, ile zazwyczaj wody dostaje? No to tego już jakoś nie mogę wam w stanie powiedzieć, ja po prostu podlewam na oko po kolei wszystkie rośliny, ale ilość wody, na jaką powinniśmy dać danej roślinie, powinna zależeć od tego, czy dana roślina raczej dużo wody potrzebuje, czy nie. Tutaj mam na myśli rozróżnienie między roślinami z rodziny A C a sukulentami. No tak, tak mniej więcej bym to powiedział. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No wiadomo, że sukulenty będą potrzebowały trochę mniej wody, one mniej wody ogólnie potrzebują. Ale na przykład rośliny wymagające wyższej wilgotności, rośliny takie jak... Co mnie najbardziej wodę zżera?
W moim przypadku będą to na przykład asparagus czy paprocie. No to takie rośliny będą wymagały więcej wody. Dalej. Wielkość doniczki w stosunku do wielkości rośliny. Jeżeli mamy naprawdę małą roślinę w dużej doniczce, to będzie oznaczało, a właśnie, na przykładzie, małą roślinę w dużej doniczce. Tutaj jest Prince of Orange, trzy sadzonki. Jak widzicie, stosunek wielkości do wielkości doniczki, o. Ja. Świetnie. Czyli wodę będę musiał odsączyć. Ale nie widzę, żeby się z nimi coś działo. No. Yy, stosunek wielkości mniej więcej roślin do wielkości doniczki, to uważam, że jest, że są małe rośliny w dużej doniczce. Ale w przypadku drugiej rośliny znowu, czyli tego filodendrona, to jest już duża roślina w mniejszej doniczce. Tak, żeby wam zobrazować. No. Więc to jest kolejny czynnik, na który zwracam uwagę, tak dostosowując ilość wody, jaką mam danej roślinie dostarczyć. No i kolejnym, ostatnim takim czynnikiem to jest już pora roku. Wiosna, lato, no to wiadomo, że rośliny będą potrzebowały więcej wody. W przypadku jesieni, zimy, no to mniej wody. No i to są takie trzy czynniki, na które po prostu zwracam uwagę w przypadku tego, jak podlewam dane rośliny. I to jest chyba tyle. Tak szczerze. Także z tego filodendrona będę musiał troszeczkę wody wylać jednak, bo ta woda tam stoi od tygodnia. Ja tydzień temu podlewałem. A wydawało mi się, że wtedy miał sucho. No nic. Także teraz już wchodzę w ten gąszcz roślin i zaczynam powoli podlewać wszystkie znajdujące się od najwyższej do najniższej półki. No i jeszcze taką ostatnią rzeczą, którą robię po podlaniu, w trakcie podlewania, to patrzę tylko, czy jakieś rośliny nie posiadają suchych liści, tak jak tutaj. O. I później takie suche liście po prostu idą do odpadów bio. Ale tak to to widzę, że dzisiaj bardzo mało tego jest.
Tutaj to syngonium może coś więcej zrzuciło tych liści, ale nie jest ich więcej niż zazwyczaj, a chyba trzy tygodnie tutaj liści nie wybierałem. O tyle liści mniej więcej zebrałem. No, nie było tego dużo, także do odpadów bio to idzie. Później drugim etapem jest ogarnięcie tego terrarium, które się za mną znajduje, oraz zobaczeniem, co tutaj jeszcze obok tego terrarium jest. W tym przypadku o, to będzie Amydrium zippelianum. Nawet nie wiem, ile tutaj stoi już czasu. Spójrzcie, jak wygląda. Myślę, że dobre trzy miesiące już tutaj obok tego terrarium stoi. Jeszcze się tym nie zaopiekowałem. Do tego w ogóle nie dolewałem wody, bo widzicie, że normalnie trzymam te pojemniki zamknięte szczelnie. No, szczelnie, bo szczelnie, no ale nie tak, żeby miały jakieś otwory wentylacyjne. A tutaj jest Monstera sub... subpinata. To mniej więcej stoi tyle samo czasu, co Amydrium zippelianum. Także na razie odkładam na miejsce, nie wiem, kiedy tym się będę zajmował. Ale tak jak wspomniałem, do podlewania terrariów czasami wykorzystuję tą konewkę, którą mam. Ale dużo częściej wykorzystuję wszelkiego rodzaju opryskiwacze. Ten akurat ma pięć litrów, także ja już go napompowałem. Końcówkę mam już ustawioną mniej więcej, żeby nie leciała mgiełka, tylko żeby więcej wody jednak tam leciało. I normalnie spryskuję jedną, drugą ściankę i później powoli do każdej doniczki też dolewam. Ale zanim już, zanim jeszcze zacznę podlewać, muszę wam pokazać jedną rzecz. No. Ten akurat jest troszeczkę brudny od nawozów, ale spójrzcie. Mam nadzieję, że pamiętacie, co to jest za roślina.
Taka trochę duża już urosła. Ale korzenie dołem jeszcze nie wychodzą, także nie będzie przesadzana. Jak tutaj jesteśmy, to jeszcze spójrzcie na to Anthurium Hookeri Variegata. Jak ono wygląda. To jest najnowszy listek, jeszcze nie uformowany w pełni, ale piękne jest. No. Także niech sobie dalej rośnie tutaj. Także na początek zaczynam podlewanie od samych ścianek. Swoją porcję wody. Tak mniej więcej jak myślę, że powinna dostać. Dodatkowo, tak jeszcze Wam pokażę, że zwracam na to uwagę, ile wody mniej więcej tutaj się znajduje. Jeżeli nie ma wody tak jak jest teraz, to biorę sobie normalnie... Okej. Gdzie jest moja konewka? To biorę sobie konewkę i po prostu dolewam wody gdzieś tutaj na bok, aby jednak troszeczkę tej wody zawsze znajdowało się tutaj w tym keramzycie. I tak wygląda podlewanie tego terrarium. Inne terraria mniej więcej tak samo podlewam. I tak jak widzicie, powoli po prostu przychodzę do każdej rośliny i zaczynam podlewać. Taka strelicja, dlatego że jest w takim małym pojemniku, to wymaga większej ilości wody. A no właśnie, alokazje chyba mi bardzo mocno przesychają. Także ona potrzebuje tam naprawdę dużo wody. No i tak wszystko teraz to tutaj muszę podlać, co mam. No i dużo też wymaga wody. Co to jest? Migdałecznik morski. On też bardzo często przesycha. Natomiast najmniej wody oczywiście już Zamioculcasie Zensi potrzeba. No i oprócz tego, co pokazałem, oczywiście jeszcze podlewam moje rośliny na biurku, moje rośliny przy kolejnym terrarium. Ale to wszystko wygląda po prostu tak samo.
Za dużo z tymi roślinami nie robię. Takie największe przeglądy to jest mniej więcej raz na pół roku robię, czyli przed samą zimą jeszcze będę robił. Prawdopodobnie nagram, jak te wszystkie rośliny tutaj pójdą do... zostaną po prostu wyciągnięte. Niektórych, które chcę się pozbyć, się jakoś pozbędę. A lokacje, które tam są na samej górze, jeszcze będę musiał po prostu uśpić na zimę, zimę, bo z tego co widzę, to raczej teraz yy, nie będą chciały po prostu rosnąć. Także bulwy na zimie, na zimę uśpię. Tak samo kolokazje, które mam na zewnątrz, ale nawet chyba o nich w ogóle nic nie rozmawiałem w tym roku, no. No i to tyle chyba. Także spodziewajcie się filmów, jak będę przerabiał ch- chyba dwa miejsca tutaj, gdyż w dwu, dwa miejsca wymagają teraz mniej więcej przeglądów roślinnych, że tak powiem. Troszeczkę roślin się tutaj zmieni, zmieni się ustawienie roślin, gdzie te rośliny stoją, zmienią się też gatunki, bo niektóre rośliny zacznę przenosić między miejscami, gdyż wydaje mi się, że w innych miejscach po prostu będzie im trochę lepiej. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału. Ja się z Wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!